Hej, witam was serdecznie, moi drodzy, w odcinku odkurzonych czołgów. Co takiego dzisiaj odkurzamy? Otóż to coś. To coś, co wygląda jak y, niszczyciel pospawany na prędce. No Brytyjczycy, Brytyjczycy to już zupełnie inny tok myślenia. Jak pewnie wiecie, y, długo nie mogli się przekonać do tego, żeby płyty pancerne zrobić pod skosem, a przynajmniej w tego typu y, pojazdach. Tutaj mamy Churchill G C i dzisiaj się właściwie nim zajmiemy. Czy to jest pojazd, którym w ogóle da się grać w wocie? Otóż mimo całego wyśmiewania, bo moim zdaniem jest to najbrzydszy pojazd w grze, to wydaje mi się, że do pewnych rzeczy ten nadaje się jak mało który. Na poziomie szóstym mamy, moi drodzy, oto niszczyciel, który ma działo o penetracji dwieście dwadzieścia i może tutaj sobie to działo tak zróbmy, więc penetracja dwieście dwadzieścia, obrażenia dwieście osiemdziesiąt i uwaga, celność zero trzydzieści cztery. Także no coś fantastycznego. Do tego mamy opuszczanie działa minus dziesięć stopni, którego w grze po prostu odczuć nie da się. Dlaczego nie da się odczuć opuszczania działa w tym pojeździe, to zaraz wam to wytłumaczę. Ale jeszcze do tego mamy celność, przepraszam, czas celowania dwa przecinek jeden, tak jak mówiłem, zero trzydzieści cztery celność, czyli jak na szósty poziom, no to działo jest wręcz rewelacyjne, nie potrzeba tu używać golda, nieważne na co nas wyrzuci, dwieście dwadzieścia powinno nam wystarczyć na większość, no ogromną większość czołgów, z którymi się spotkamy. Oczywiście wad ten pojazd ma mnóstwo, co niemiara, czyli jest wielki, kolubrynowaty. Nie ma pancerza, który mógłby cokolwiek odbić. Jeżeli myślicie, że no, wygląda to trochę jak Churchill i będzie miał pancerz Churchilla, no to jesteście w błędzie. Zaraz sobie to omówimy. Ale najpierw dlaczego minus dziesięć na tym pojeździe, no ja nie wiem, jest zupełnie nie, e, nieodczuwalne. Otóż dlatego, że to działo nie znajduje się tutaj. Gdyby znajdowało się tutaj na samej górze, no wtedy pewnie dziesięć stopni by się nie opuszczało, ale gdyby, no to jeszcze. Ale ono się znajduje w tym miejscu, więc gdybyście chcieli w bitwie wykorzystać dziesięć stopni opuszczania, to nie tylko pokażecie całą tą mięciutką nadbudówkę, ale pokażecie gąski też do zdetrakowania, <laughs> no niestety. Także jest to totalna tragedia. Jeżeli komuś udałoby się zdetrakować wam gąskę, to może jedną pestkę szybkostrzelny czołg wsadzać w gąskę i jedną tutaj w tą płytę. W gąskę, w gołębnik, w gąskę, w gołębnik. Tak to niestety jest. Ja go omówię podczas tam dwóch bitewek, ale E, najpierw pancerz. Tutaj żadnej filozofii nie ma w pancerzu, słuchajcie, no nie jest to Churchill. Jak widać w tym miejscu mamy siedemdziesiąt sześć, tutaj na zielono, czyli trzydzieści osiem i cała ta paka, która jest ostrzeliwana, zawsze ma osiemdziesiąt osiem milimetrów. Na szóstym poziomie naprawdę nikt nie ma problemów z przebiciem osiemdziesięciu ośmiu milimetrów. Może na przykład K W dwieście dwadzieścia, o coś takiego, tego typu czołgi mogą się tam dingać, ale normalny pojazd nie. Z boku mamy sześćdziesiąt trzy milimetry, do tego baboki. Baboki uwielbiają wręcz ten czołg, ponieważ tutaj ma zaledwie piętnaście przecinek dziewięć milimetra, a z tyłu również piętnaście przecinek dziewięć, czyli jeżeli babok się tu wstrzeli, przypominam, że na tym poziomie spotykacie się z bardzo szybkostrzelnymi artyleriami, e, na przykład, e, no co tam może być? Oprócz Francy, wiadomo jakiej, może być jeszcze Kopytko, może być jeszcze Bishop. Bardzo, bardzo upierdliwa artyleria, jeżeli gracie tym. Wykryty ten pojazd jest, em, rozstrzeliwany, więc trzeba tak grać, żeby nie być wykrytym. A jeżeli nie jest wykryty, to potrafi odwdzięczyć się całkiem niezłym przetrzebieniem, e, wroga. Sprawdźmy sobie jakieś bitewki i ja troszeczkę poględzę. Okej, obejrzyjmy sobie bitewkę, która wczoraj była na streamie, e, a ja troszeczkę opowiem. Słuchajcie, e, wygląd, no już, e, widzieliście, jak to wygląda. Słabizna, po prostu proste, prosty pancerz i do tego bardzo, bardzo wolny pojazd. Co takiego by mogło sprawić, żeby ten niszczyciel był może nie dobry, ale żeby był przyjemniejszy w grze? Otóż wydaje mi się, że gdyby to działo miało duży wychył, to spokojnie można by było tym pograć, może nie przyjemnie, ale przyjemniej niż teraz. Problem jest taki, że niestety wychył tego działa jest bardzo mizerny. Także dali działo świetne, jak na ten poziom, szósty, to jest to rewelacyjne wręcz uważam działo. Natomiast no, wychył jego jest tragiczny, do tego toporność tego czołgu jest ogromna i do tego nadaje się on, uważam, wyśmienicie na snajpera. Jeżeli lubicie snajpić, kampić, jak zwał, tak zwał, czyli robić typową robotę, e, niszczyciela czołgu, to wbrew pozorom ten niszczyciel jest całkiem przyzwoity, ponieważ tak, po pierwsze sporo nim możecie zarobić w stosunku do innych pojazdów. Dlaczego?
Dlatego, że tu się goldem po prostu nie gra, bo nie ma to większego sensu. Nawet jak was wyrzuci na ósemki, to jest mnóstwo, mnóstwo czołgów, które bez problemu przebijecie zwykłymi pestkami. Tutaj macie penetrację, to już mówiłem zresztą, dwieście dwadzieścia. No to słuchajcie, dwieście dwadzieścia to jest naprawdę bardzo, bardzo duża penetracja jak na szósty poziom, prawda? E, Co dalej? dwieście osiemdziesiąt uszkodzenia, też całkiem przyzwoite. Na goldzie mamy, uwaga, no właśnie, dwieście pięćdziesiąt dwa, czyli naprawdę nieźle. No tutaj po trzysta można walić. E, Także mapka Himmelsdorf nie jest stworzona dla tego niszczyciela, ale jeżeli może strzelać z takiej odległości, gdzie nie jest wykryty, no to naprawdę nie trzeba szukać lepszego w World of Tanks. Także jeżeli ktoś chciałby sobie na Malinóweczce, na Prochorówce, macie miejscówki i chcielibyście postać, postrzelać, to wbrew pozorom ten niszczyciel naprawdę się do tego świetnie nadaje. Oczywiście, gdyby nie była to taka krowa, taka kolubryna, to nadawałby się lepiej. No, e, sugerować się można tą prędkością, tą kolubryną, że mamy tutaj pancerz, no ale przed chwilą widzieliście, jaki ten pancerz jest, prawda? Także no, jedziemy dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, to jest super teren do jechania, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę. E, jedyny nasz atut to są obrażenia i to jest penetracja. Nic więcej, nie ma tu żadnego atutu na tym czołgu. No oczywiście taki K W jeden S nie ma szans w starciu, zwłaszcza że tutaj ma jeszcze jakieś słabe działo. No proszę, no to to bez problemu przebija i to nic dziwnego. Okej, zobaczymy sobie drugą bitwę, bo tutaj, jak się pewnie domyślacie, druga wada, czy też kolejna wada się ujawnia. Ja już w tej bitwie nic nie mogę zrobić. Dlaczego? Bo jest to za wolny pojazd. Przeciwnik ma jeszcze ile? Sześć czołgów, a ja absolutnie nie dojadę do żadnego z nich, bo po prostu jestem za wolny. Może gdybym teraz skręcił na ich bazę, a nie jechał na ósemkę, to może by się tak zdarzyło. Natomiast to zdecydowałem się jechać na ósemkę i tutaj nic się nie stanie, dlatego zobaczmy sobie kolejną bitwę, która będzie typowo kamperska. Okej, pozycja, yy, jaką tutaj przyjąłem, jest na, chyba najbezpieczniejsza z możliwych, ale dosyć skutecznie można yy, wszystkie zapędy graczy, którzy są na środku, po prostu tutaj ostudzić. Yy, Z drugiej strony, gdyby nie te kamienie po, z prawej, to można by było również wspomagać swoich, a tak to niestety dopiero jak oni naszych przepchną, to możecie cokolwiek robić. No tutaj Szwedzik yy, pokazuje się.
Ale chyba tak do końca się nie pokażę. O, proszę. No, trzeba jeszcze trafić, tak? Tutaj akurat się to udało za dwieście osiemdziesiąt. No i na tym poziomie, bo znów jest losowanie na szóstki, można zrobić całkiem y, przyjemny damage. Wbrew pozorom, moi drodzy, losowanie na szóstki wcale nie jest moim zdaniem najkorzystniejsze w tym, w przypadku tego pojazdu. Najkorzystniejsze jest losowanie moim zdaniem na siódemki, ponieważ siódemki mają już bardzo dużo hapsa w stosunku do szóstek. Tam są czołgi zwłaszcza ciężkie i niektóre wolne, które mają mnóstwo hapsa, mnóstwo obrażeń można zrobić. Na szóstkach oczywiście fragów pewnie można trochę zrobić, ale tylko wtedy, jak na was wyjeżdżają, no bo jesteście do licha ciężkiego niemobilni. No i tutaj na mnie będą za chwilę wyjeżdżać, także ten niszczyciel, można powiedzieć, się sprawdzi. A co byście powiedzieli, dlaczego ja tu stoję i dlaczego do przodu nie pojechałem? Otóż ten pojazd z przodu nie ma w ogóle racji bycia w World of Tanks. Stłucze go każdy inny czołg, po prostu. Gdyby wychył tej lufy, tak jak mówię, był jakiś taki naprawdę duży, no to wtedy moglibyśmy szybko strzelić w pojazd, który się na nas wychyli. Ale tak, no zobaczcie, no jaki tu jest ten wychył. Malutki. Niestety, jak widzicie, nasi tutaj poginęli i przeciwnik atakuje dosyć mocno. No ale dla mnie jest to idealna sytuacja. Teraz tylko jedna rzecz. Ten czołg potrzebuje spota. Jest spot, to on sam może obronić yy, bazę, no bo te obrażenia alfa jest tutaj całkiem spora, prawda? No opuszczanie lufy też tu by się przydało, no ale wszystko właśnie chodzi o to, o to, o to działo. Proszę bardzo. I gość już wie, że jest niedobrze, jak atakuje. Jakby wszyscy razem atakowali, to tak, ale niestety ten atakuje samotnie, prawda? Teraz drugi zaatakuje. <laughs> Nigdy tak się nie robi. No, jak jest duża przewaga na jakiejś flance, to najlepiej jest wyjechać całą gromadą i wtedy przynajmniej mamy wyspotowane cele. A tak łatwo jest się bronić przeciwko pojedynczemu pojazdowi. Ja może powinienem tutaj do przodu troszeczkę pojechać, ale bałem się, że mnie wyspotują, a zobaczcie, że w przeciwnika drużynie są trzy baboki, a tutaj tylko kolega w T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M z Plutonu został, prawda? No i dobra, w końcu jadą. Nie przycelowałem się dingam od Churchilla, który teraz zrozumiał, że to jest niedobrze dla niego. No i teraz e, takie, takie tutaj, nie wiem, nie można tego nazwać sidescrapowaniem, no takie stanie pod kątem e, absolutnie nie ma racji bytu. Patrzcie. No niestety tutaj Wybrałem tego, żeby zniszczyć. I o dziwo tutaj nie zostałem przebity, no ale baboki już w tym momencie prawdopodobnie atakują. No i też do przodu nie za bardzo tu się mogłem wychylić, ponieważ tam z tyłu S U sto, prawda? Widać. Zresztą nie tylko S U sto, bo jeszcze jak widać jest I K V. Szkoda, że tak się tu schowałem, bo tego I K V mógłbym strzelić, a tak to on teraz zniknął i koniec. I absolutnie koniec. W tych bitwach widać wszystkie zalety i niestety wady tego pojazdu. No jestem bardzo nieporadny, jeżeli chodzi o walkę z szybkimi pojazdami. Szybki pojazd może z nim zrobić co chce. No ale to chyba widać, na jakim podwoziu to jest, prawda? Także yy, wbrew pozorom absolutnie nie odradzam wam grania tym niszczycielem, natomiast nastawcie się na snajpienie, takie czyste snajpienie. A jeżeli już macie później gdzieś yy, coś zrobić, to nie da rady. No widzicie, tak jak tutaj usiłuję celować, to po prostu ciągle muszę nadrabiać gąsienicami. No i Streeta też swoją drogą. Zresztą teraz jeszcze mnie ogłuszyła artyleria, więc no niestety. No i wyjeżdża kolega. Ten kolega dostanie nagrodę ode mnie. <laughs> Ewidentnie, kurczę. Zobaczcie, co tutaj się będzie działo teraz. Bo to jest ciekawe. No ja jestem bezbronny, jeszcze babok oczywiście, więc sześćdziesiąt osiem hapsa. I tutaj oczywiście przyklejam się do kamienia, zawsze wam radzę to. A koleś mnie taranuje. <laughs> O, po prostu masakra. I K V pięćset osiemdziesiąt hapsa to jest za dużo, żeby na niego wyskoczyć, mając sześćdziesiąt dziewięć. No, artyleria robi swoje. Przeciwnik Susto rozbił się, więc prawdopodobnie na lodowiec tam wjechał i później chciał szybko zjechać i nic mu z tego nie wyszło. Także mamy bardzo dużą przewagę w tym momencie. Eee, no ale czy tą przewagę wykorzystamy? Najgroźniejszy jest ten, co nas spotuje, czyli ten niszczyciel. Ja tutaj myślałem, że on pojechał do góry i chciałem go objechać. To by była całkiem fajna akcja. No myślałem, że jadąc tędy, teraz po prawej stronie e, będę go miał wjeżdżającego na górę. I pewnie gdybym dalej tam pojechał, to rzeczywiście mógłbym go w końcu dorwać, ale zdecydowałem, że dobra, nie wykryłem go, to go nie ma widocznie, tak? No i to był mój błąd. Bo gdybym tam kawałeczek jeszcze pojechał, to bym go dorwał, a tak? Zaraz zobaczycie, gdzie on się nagle uaktywni. Proszę bardzo. Widzicie to? <laughs> Kurde. E, zdawałem sobie sprawę, że otwarta walka z tym niszczycielem nie ma sensu, no bo ja jestem na strzał, a jemu mogę zadać dwieście osiemdziesiąt, prawda?
Bo tutaj ta artyleria trochę go szczuje. No, pierwszy raz się wychylił tutaj. Już dostał dwieście sześćdziesiąt osiem. Zresztą to jest ostatni niszczyciel. I drugi strzał będzie tutaj podobny. Eee, dobra, to właściwie jest koniec tego materiału. Chciałem wam pokazać e, ten niszczyciel jako taki, no nie do końca bardzo, bardzo kiepski pojazd, ponieważ ma on swoje zalety, zalety dosyć spore. No i to musiało się e, zdarzyć. Gościowi zostało dwanaście hapsa. Oczywiście mogło wylosować tak, że on zginie, no ale i tak wylosowało dosyć dobre obrażenia powyżej średniej, prawda? Także czołg, który budzi śmiech, zazwyczaj jednak potrafi e, w bitwie zrobić, tylko zakładając, że będzie sobie kampił i ktoś mu będzie spotował. To tyle. Koniec odcinka odkurzonych czołgów. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.